Photoshop.
Siema, jestem CZACH- MAN, a wy oglądacie mój kolejny poradnik na moim kanale. Dziś przedstawię wam, jak pobrać i ustawić pobraną muzykę na dzwonek w telefonie. Oczywiście to jest wszystko za darmo, więc zaczynajmy. Ok, wszystko co będzie nam potrzebne do pobrania tej muzyczki dowolnej, to jest tylko aplikacja, oczywiście na telefonie, która jest na każdym telefonie, internet. Możecie też to zrobić przez przeglądarkę Google czy Chrome. Wchodzimy w nią i tutaj od razu wpisujemy, tutaj właśnie tak jak ja to tutaj pokażę na tym odcinku. Use MP3. Idź. Czekamy i powinno nam wyskoczyć coś takiego. Klikamy w tutaj ten pierwszy, co nam się pojawia, MP3 Use Free MP3 Downloads. No i pojawia nam się coś takiego. I tutaj to jest wszystko oczywiście za darmo. Tutaj mamy już muzykę. Tytuł po prostu albo wykonawcę musimy wpisać. Na przykład wpiszemy, no nie wiem, jakąś muzyczkę, na przykład Warriors, coś takiego. I nam się pojawiają tutaj takie muzyki, które możemy sobie ściągać. Na przykład dajemy później download i tam od razu już nam to się będzie ściągało. Ok, to tak się prezentuje tutaj ta stronka, możecie sobie zatrzymać oczywiście, ale oglądnijcie do końca, bo warto. No i to tak się mniej więcej prezentuje. Dobra, następnie idziemy tutaj, wchodzimy tu i następna aplikacja, jaka będzie nam potrzebna, to ustawienia. Wchodzimy w te ustawienia, szukamy dźwięk i wibracja, wchodzimy tutaj i dajemy dzwonek. Dajemy, którą chcemy kartę SIM. No i tutaj już mamy wszystkie te podstawowe, które są wbudowane w nasz telefon, dzwonki. Ale jak ustawić tutaj dzwonek, który na przykład pobraliśmy? To dajemy tutaj takiego plusika. I właśnie tutaj mamy wszystkie pobrane muzyki i ogólnie wszystko to, co pobraliśmy, wszystkie te muzyki ogólnie z całego telefonu dajemy, ale chcemy znaleźć dany tytuł, daną piosenkę, którą sobie pobraliśmy. To dajemy tutaj w prawym górnym rogu szukaj. No i sobie wpisujemy ten tytuł na przykład naszej muzyczki. Ja wpiszę Believer.
Ok, mamy tutaj taką muzyczkę. Jest napisane, że została ściągnięta. Klikamy w nią i mniej więcej tak to się właśnie prezentuje i dajemy tutaj w prawym górnym rogu gotowe. Ok, i mamy już właśnie ustawioną tą muzykę. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie koniecznie lajka. Jeśli mogłem Ci oczywiście pomóc, udostępnij film znajomym i prosiłbym Cię bardzo o subskrypcję, ponieważ mam dla Was taki challenge, że jeśli wbijecie ten 50 subskrypcji do końca października, to będziecie, do początku października, to będziecie naprawdę cool, cool, cool. I bardzo będę Wam wdzięczny, więc subskrybujcie po więcej.